Park Gródek to jedna z największych atrakcji turystycznych Jaworzna, dlatego odwiedzają setki turystów każdego dnia. Jest to oczywiście powód do dumy, ale ma to też drugą stronę medalu. Pan Zenon, mieszkaniec najbliższej okolicy parku, jest zaniepokojony liczbą śmieci, które pozostawiają po sobie turyści na parkingach.
Firmie ktoś pozwolił zabierać pieniążki za parkowanie, no i bardzo fajnie moim zdaniem, że może dla miasta coś zarobi, ale moim zdaniem też jest taka sprawa, że powinna ta firma wziąć i wynająć kogoś nie tylko do wynajmowania, wybierają tam tylko z kubów tych dwóch, co jest zostawione, śmieci, a tutaj cały parking jest zaśmiecony praktycznie cały tydzień.
Próbował interweniować u włodarzy i służb miejskich, ale nic nie udało się wskórać.
Dzwoniłem do Straży Miejskiej, powiedzieli, że się tym zainteresują, że tak powiem, no ale widzę, że widocznie mały odzew był troszeczkę, że a nie będziemy sami tutaj po prostu chodzić i wieczorem zbierać, bo ludzie chodzą do późna do wieczora.
Ale do kogo pan dokładnie dzwonił?
Nie wiem, do Straży Miejskiej, tam ta pani odebrała się, co po prostu jest na dyżurce bodajże tam.
A do Urzędu Miasta?
Do Urzędu Miasta też próbowałem się dodzwonić kilkakrotnie, ale to tak od biura to nie my, to do drugiego biura, ale to ja podam panu telefon i to takie.
Jak przekonuje jaworznianin, sam osobiście wielokrotnie sprzątał parking, a przecież nie należy to do jego obowiązków. Oczywiście za śmiecenie odpowiedzialni są turyści, jednak jak doskonale wszyscy zdają sobie z tego sprawę, naturę człowieka nie tak łatwo jest zmienić, a zaśmiecony parking daje tylko świadectwo naszemu miastu, a nie tym, którzy śmiecą.